Hej, hej, witam na kanale Medium Tarot. Jest to czytanie dla wszystkich spod znaku Strzelca na październik 2020 roku. Jeżeli jesteście strzelcem ascendentalnym, księżycowym bądź wenusjańskim, również tu możecie znaleźć coś dla siebie. W opisie filmu znajduje się link, gdzie możecie sobie obliczyć kosmogram, dzięki czemu będziecie wiedzieć, gdzie macie, jakie znaki macie obsadzone w ascendencie, księżycu lub Wenus, tak? Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, klikajcie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco. I przechodząc już do energii całego miesiąca dla strzelców. Tutaj przede wszystkim, co ja widzę, będzie jakaś sytuacja karmiczna, tak? Bo mamy energię główną w tym miesiącu, czyli koło fortuny, zmiany, jakieś sytuacje karmiczne, przeznaczeniowe, tak? Które gdzieś tutaj mogą się Wam dawać we znaki. To, co Wam wychodzi tak jakby naprzeciw, może to być właśnie związane z tą karmą albo z takim przeznaczeniem właśnie, no każda karma jest przeznaczona, tak? To, co Wam będzie jakby przeszkadzało w tym miesiącu, trójka mieczy. Trójka mieczy jest to karta złamanego serca. Jest to energia, w której jesteśmy rozczarowani, kiedy nas coś boli, tak? A na przykład nie wypowiadamy tego, ale tłumimy w sobie to. Może po prostu nam się zrobić w tym miesiącu przykro. Czyli to będzie tak jakby waszą przeszkodą w tym miesiącu. To, co wy mieliście tak jakby w przeszłości, mamy ósemkę mieczy, która mówi o takim błądzeniu myślowym, błądzeniu myśli, czy ja dam radę się uwolnić, bo to jest klatka mentalna, tak? Czy ja dam radę, czy ja mogę, czy ja potrafię, tak? Może nie wiecie, co macie zrobić, tak? I taki kołowrotek macie w tej głowie i mielicie te wszystkie jakieś negatywy, tak? I to w przeszłości. To już porzucamy, tak? To, co jest teraz. Wy tutaj jesteście taką kobietą cesarzową albo macie partnerkę taką, tak? Energia cesarzowej jest taka, że kobieta wie, czego chce. Ona już jakieś swoje zasoby ma, które osiągnęła swoją własną pracą, swoim własnym wkładem, tak? Również jest to kobieta, która nie zadowala się byle czym. Dla niej ma być to, co najlepsze i ona się na tym skupia. Cesarzowa to również jest matka. Możecie mieć swoje dzieci po prostu.
Albo jesteście właśnie w ciąży. Może ktoś Wam w tym miesiącu zranił serce również. Z tego powodu na przykład. Ponieważ Wasza energia główna jest ta spod spodu talii, tak? Macie królową kielichów, czyli możecie zostać po prostu sami ze swoimi emocjami. Ale królowa kielichów jest to osoba, która kocha i chce być kochana. To jest po prostu wulkan emocji. Kobieta, która jest przyjacielska, troskliwa, opiekuńcza, taka przyjaciółka po prostu od serca, tak? To jest właśnie taka energia. No i powiem Wam szczerze, że jeżeli Wy tutaj idziecie z kimś, z tym kielichem, no to możecie po prostu pocałować klamkę, że tak powiem. Ponieważ spod spodu drugiej talii mamy trójkę mieczy i piątkę kielichów. Te dwie karty nam mówią, że Wy macie braki emocjonalne, po prostu brak miłości i złamane serce, tak? Po prostu ktoś nie odwzajemnia Waszych uczuć. Ktoś się broni przed tymi uczuciami. Także no niezbyt przyjemna energia w tym miesiącu Was czeka, szczerze Wam powiem. <coughs> Przepraszam moje przeziębienie. <coughs> Okej. Myślę, że już jest dobrze. To, jaką Wy postawę przyjmujecie w tym miesiącu, Wy się kłócicie sami ze sobą, macie konflikt wewnętrzny, czujecie się rozdarci. Bijecie się z myślami, z działaniami, tak? Nie wiecie, co zrobić. Kłócicie się sami ze sobą, ale też takie rozum podpowiada jedno, serce podpowiada drugie, jeszcze co innego chcemy zrobić. To jest taka właśnie energia. To, co Was czeka w najbliższej przyszłości, mamy króla buław. To jest osoba, która dąży do swego. Może Wy w taką energię się po prostu przemienicie. To jest przede wszystkim mężczyzna pewny siebie, wręcz kipiący egoizmem, tak? Mężczyzna, który być może przychodzi po romans, ale to jest również energia takiego kochanka. Może przyjść do Was jakiś kochanek nowy w tym miesiącu.
To, co Wy wnosicie tak jakby do tej sytuacji, która tutaj się rozgrywa. No Wy tutaj albo coś chcecie zachować dla siebie w tajemnicy, tak? Bo to jest takie, zobaczcie, ukrywanie czegoś pod ziemią, jakichś swoich zasobów, jakichś swoich uczuć, jakichś, no nie wiem. W każdym razie to jest karta skąpstwa. Może Wy jesteście tutaj tacy zamknięci emocjonalnie bardziej i komuś ranicie serce. Albo po prostu jest to karta, która pokazuje, że Wy w jakiejś właśnie takiej sprawie dosyć sercowej, rozczarowania możecie być bardzo zaborczy w związku. Może to dlatego się tutaj coś rozwala. To, co jest w otoczeniu, mamy kartę diabła, czyli powiedziałabym, że tutaj może przyjść do Was mężczyzna, który jest nastawiony przede wszystkim tylko i wyłącznie na fizyczność, na materializm. Mężczyzna, który chce Was tak jakby skusić, bo to jest bardzo silna pokusa, takie pożądanie, przywiązanie, spętanie również, tak? Może to być mężczyzna z używkami, no, z uzależnieniami w tym sensie, <laughs> źle się wyraziłam. Ale przede wszystkim może to być jakaś osoba po prostu toksyczna. Wasze, no podejrzewam, że obawy, mamy piątkę mieczy. Piątka mieczy, która mówi o porażce, o przegranej bitwie, o przegranej walce, tak? Po prostu porażka. Dążymy do czegoś po trupach, ale coś i tak nam nie wychodzi. Niby jest to wygrana, ale taka, która musi coś poświęcić, tak? Być może nawet siebie. Tutaj widziałabym przede wszystkim w tym aspekt takiego zatracenia się i nawet swoich jakby zasad moralnych dla tego mężczyzny. <clears throat> W każdym razie karta wasza wynikowa jest sprawiedliwość, czyli to, co wy teraz zrobicie, to wszystko będzie miało swoje konsekwencje w przyszłości. To jest również wyrównanie energii, tak?
Równowaga, osąd, ocena sytuacji, tak? Czyli Wy możecie po prostu bardzo ładnie wyklarować sobie w swojej głowie obraz tego, z kim bądź czym macie do czynienia. Jeśli by było tutaj odnośnie pracy, jeśli by to chodziło o sprawy zawodowe, finansowe, pracowe, tak? No to tutaj Wy jesteście troszeczkę tacy konfliktowi, ale również mogło być coś takiego, jakaś taka lekcja w Waszej pracy, która Was mogła rozczarować. I teraz może chodzić tutaj o to, że Wy chcecie dążyć do tego swojego zadowolenia materialnego, mieć po prostu wszystko, tak? Teraz. Teraz macie, teraz dążycie do tego. W przeszłości mogła być jakaś właśnie taka klatka, takie nieumiejętność wyjścia tak jakby z opresji. No i tutaj by było jakieś właśnie rozczarowanie. Może w pracy byłby jakiś taki prowoder, który Wam komplikuje, ponieważ tutaj przyjdzie coś do Was z otoczenia. To jest mężczyzna ognisty, ale również to może się pokazywać taka agresja, taka agresywna osoba, która ma problem po prostu z agresją, tak? Wy tutaj wnosicie jakieś właśnie takie skąpstwo albo właśnie taką zaborczość, że wy tak jakby coś chcecie przemilczeć, może zachować dla siebie jakąś tajemnicę, którą chcecie zakopać głęboko pod ziemię. Ale z otoczenia przychodzi jakaś osoba dosyć toksyczna w postaci tego diabła. No nie wiem, jeżeli tutaj miałabym to połączyć, no to osoba agresywna, osoba bardzo podchodząca materialistycznie do życia. I wy tutaj macie obawę przed porażką jakąś, przed jakąś przegraną z tą osobą. Ale podejrzewam, że wy tutaj bardzo ładnie z tego wyjdziecie, ponieważ macie tą sprawiedliwość, tak? Albo sprawiedliwość was dopadnie, jeżeli wy tutaj coś nabroiliście. Waszą radą dla wszystkich, tak? I miłość, i praca, i co byście tam nie mieli. Dokonać wyboru. Przede wszystkim dokonaj wyboru. Nie wiem, może Ale jaki tu byłby wybór, to nie mam pojęcia. Czy chcecie być zranieni, czy iść w coś nowego? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale tutaj jest dokonanie, <clears throat> przepraszam, bo już mi się głos łamie. Dokonanie wyboru, tak? Być może jakaś współpraca będzie kluczowa. Mamy również jeszcze karty obserwator, haker, anonim. Ktoś Was może obserwować albo Wy kogoś będziecie obserwować. Ktoś, kto mi to przypomina po prostu kartę Pazia Mieczy, kto nas może obserwować, ale również plotkować na nasz temat, tak? Mamy kartę lustro. Osoby na Twojej drodze odzwierciedlają Ciebie, pokazując to, co siedzi w Tobie. Więc jeżeli Wy macie do czynienia z jakimiś toksykami, sprawdźcie. Nie mówię, że tak jest na pewno, ale sprawdźcie, czy to czasami nie przekłada się w Waszym życiu non-stop, tak? Jeżeli Wy na przykład spotykacie całe życie jakichś lovelasów, jakichś toksyków, to zobaczcie w swoim sercu, tak wejrzyjcie te wszystkie swoje wspomnienia i zobaczcie, czy to czasami nie jest generowane przez Was, przez to, co Wy chcecie, tak jako dusza. Może to być kluczowe w tym. No i macie kartę nowy kierunek. Może to sugerować, że po prostu znajdzie się ktoś nowy dla Was. Nowy kierunek w życiu zawodowym, miłosnym, tak? Cokolwiek. Także myślę, że tyle. <clears throat> Dziękuję Wam bardzo, kochani. Widzimy się na następnych czytaniach. A pamiętajcie też o lajkowaniu, subskrybowaniu, klikajcie dzwoneczek. Także tyle. Pozdrawiam cieplutko, pa pa.